Witam, zapraszam na kolejny odcinek programu Akcelerator. Dzisiaj zajmiemy się wąską grupą społeczną, jaką niewątpliwie są studenci. Mamy prawie środek maja, tak więc studenci mają swoje święto. W Zielonej Górze są to bachanalia i w tym roku będą one wyjątkowo obchodzone, bo w Zielonej Górze zorganizowany jest zjazd na byle czym. To mamy zjazd na byle czym i mamy, no nie powiem byle co, bo jest to czołg na pierwszy rzut oka. Chłopaki, skąd pomysł na zrobienie czołgu i z czego on jest zbudowany?
Pomysł powstał y, podczas jednego z wykładów z podstaw konstrukcji maszyn na naszym roku. Tak jakoś spontanicznie wpadliśmy na ten pomysł i stwierdziliśmy, że to pociągniemy. Y, Bazą jest rama od pojazdu Krause Piccolo, jest to taki niemiecki wózek inwalidzki, jednoosobowy. Y, Zbudowaliśmy na tym ramę z kantówek i resztę własny pomysł z kartonu, powiedzmy tak.
Jedziemy, w trzy, w trzy osoby zjeżdżamy. To jest nasz kierowca. I proszę jeszcze zobaczyć.
No to konstrukcja jest solidna.
Jest bardzo solidna konstrukcja, sprawdzona, przetestowana już, także nie ma żadnych problemów ani obaw.
Jaką prędkość osiąga ten czołg?
Yy, Myślę, że większą niż prędkość światła. Na pewno szybciej pojedziemy. Jestem przekonany.
A macie odpowiednie pociski?
Pociski mamy, aczkolwiek największym, ewentualnie nie, największą niedogodnością mogą być hamulce tutaj. Przy tej prędkości po prostu mogą być niewystarczające.
No, jestem gotowy do działania. Nawet nie mam jak jej poprawić w ogóle, dramat. Chowam się i idę odpalić armatę.
Gratuluję, udało się. Jak było? Jak wrażenia?
E, to znaczy tak, moja, no, moja ręka gdzieś się uwięzła między nogami kolegi przy hamowaniu, ale ogólnie było dobrze. Jak najbardziej. E, prędkość, którą rozwinęliśmy, w sumie no to nas zadowala, nie? Tak, na dobrą sprawę.
No właśnie, trasa tam są wydzielone takie trzy O S-y, dość trudne zakręty. Jak sobie poradziliście?
E, wspólnymi siłami, także we dwóch z kolegą skręcaliśmy, drugi, trzeci kolega hamował. Natomiast gdyby nie komendy, które e, nasz dowódca, prawda, tutaj e, do nas e, e, kierował, prawda, to byśmy nie dali rady.
Nie chcę psuć nastroju, ale ten czołg to lipa z tektury, nie? Jeśli nie zauważyłeś, przyjrzyj się.
Widzę, widzę, jest tekturka. Chłop... Chłopaki, powiedzcie, z czego zbudowany jest wasz rydwan?
Wózek standardowy, typowy, elegancki, tylko do tego modelu produkowany zderzak. Specjalnie na zamówienie zamawialiśmy z Chin. E, później, no co, no koniki, prawda? Odsuńcie się, bo koń gryzie, no. E, e, to dawniej dla ten, no, e, obudowa rydwanu e, stworzona z lodów, z pralki. E, koła, prawda, jakieś karaudio malutkie.
I do odstraszania wrogów, typu tam y, typowa husaria, bo się sprawdziła w polu.
Typowa husaria z
Chłopaki, gratuluję udanego zjazdu, tylko coś tak powoli. Czy konie zasłabły? Co się stało?
Konie się troszkę objadły przed startem, ale dały radę. Wszyscy na nas wierzyli, że skręcimy. A to proszę, czyściutko.
No właśnie, jak opanowaliście manewry tym pojazdem? No bo widzę, że nie da, raczej nie da się nim skręcić.
To jest metoda. Jak nie?
Jak nie, cały czas kręciłem. Metoda czołgowa sprawdziła się, prawda, wszystko jest świetnie, jesteśmy na dole, cali zdrowi. Konie trochę się zmachały, ale...
Okej, no to widzieliście czołg, widzieliście rydwan, ale czym ma być prawdziwy zjazd bez bolidu Formuły pierwszej? Taki za moment zobaczycie. Ze mną jest ekipa, która zbudowała ten bolid, porozmawiamy sobie, z czego jest stworzony. No i mam nadzieję, że uda się pokazać, jak ten bolid pruje z tej górki. Witam was serdecznie.
Witam serdecznie.
Słuchajcie, z czego zbudowany jest ten wasz pojazd?
E, włókno węglowe, karbon, karbon, e, tytan, same, e, że tak powiem, materiały wysokiej jakości, high-end, e, kosmiczny, nie?
Czyli Grand Prix wasze.
Tak myślę, generalnie już do nas Kubica dzwoni i mówi, że chciałaby się tym karnąć, ale jeszcze nie wiemy, czy mu pozwolimy, no bo wiadomo, prototyp, nie?
Jaką prędkość rozwija?
Tu z tyłu wszystko jest napisane maksymalnie, nie? Tak jeszcze w fazie testowej trzysta dwadzieścia, myślimy, że więcej, nie? Żeby po prostu nie robić zbyt dużego gula Kubicowi, tak Kubicy, tak to całej reszcie, nie?
Przed chwilą omawialiśmy rydwan, był wyposażony w car audio, widzę u was też jest sprzęt na, na głośnie.
Mylić, to jest silnik, to jest V osiem, V osiem, momencik.
Można odpalić maszynkę?
Tak, tylko się długo rozgrzewa, trzeba chwilkę poczekać.
O! To jest właśnie nowy silniczek V osiem, czy tam V dziesięć? Ile tam było? V dwanaście, dokładnie. Chodzi jak ta lala. Mało pali, sto na sto około, no jest git, nie?
Ja widzę, że wszystkie względy bezpieczeństwa zostały zachowane.
Nie, e, tu jest zamiast systemu tego K E R S, czy jak go tam zwą, jest po prostu, e, wypas gaśniczka. E, z tyłu są dyfuzorki, które gdyby coś się stało, gdyby silniczek wybuchł, po prostu, e, gaszą to pianą mąkową.
Panowie, jest pierwsza, jest pierwsza kraksa, ale mam nadzieję, że nikomu nic się nie stało.
Nie, wszystko jest okej. <laughs> No jednak opony były zbyt mocno przyczepne. Po prostu, no niestety przesadziliśmy przyczepnością. Trochę środek ciężkości jeszcze za wysoko, ale w przyszłym sezonie będzie dużo lepiej, na pewno, zdecydowanie.
Tutaj widzę pełny osprzęt przydał się pod koniec, bo była wywrotka.
No było, było, było niebezpiecznie czasami, była prędkość, no ale daliśmy radę.
Ciekawa, fajna konstrukcja i takie trochę oszustwo, no bo wszystkie pojazdy trzymają się ziemi, a wy, widzę, macie zamiar wzbić się w przestworzach.
O, wydaje mi się, że jednak niemożliwe. Z, z deka za ciężki sprzęt.
Z deka za ciężki. A z czego ten z deka za ciężki sprzęt jest zbudowany? Bo jak nazwa wskazuje, chyba z byle czego, co?
O, z tego co było pod ręką, w sumie do całej konstrukcji to nie wiem, kupiliśmy tutaj chyba tylko zgrzewkę piwa.
Jako paliwko.
Nie, no tak, jako paliwko. Ogólnie no, co zbudowane jest, rama jest stalowa, no jakichś tam kątowników, do tego drewniane łaty, żeby zamocować ten kadłub, to jest oczywiście płyta pilśniowa. No, z przodu mamy jaki taki, jaki, taki, jako taki bajer, taki głośnik stadionowy, wysokotonowy, e, który będzie oczywiście wydawał dźwięk odrzutowca.
Jest pilot, główny konstruktor. Słuchaj, no widziałem, że prędkość była niesamowita, bo pod koniec eksplodowały silniki, zrobiła się kupa dymu, ale tuż, tuż przed metą trzeba było przepchać samolot. Co się stało?
Yy,
Ja mogę powiedzieć, jako tutaj konsultant głównego konstruktora, silnik warp nam nawalił. Po prostu e, ósma kosmiczna się zacięła, a ósma kosmiczna jest niezbędna do osiągnięcia pię- pierwszej prędkości warpa, więc no musieliśmy go z pycha wziąć.
Po prostu wszystko przez to, że asfalt nie wytrzymał pędu silnika i koła się zblokowały. <laughs> Ale to nie, to było hamowanie awaryjne przed całą metą. Chciałem, żeby bezpiecznie odbyło się zatrzymanie tego pojazdu.
Moi drodzy, kończymy tą część akceleratora. Mam nadzieję, że impreza Wam się bardzo podobała. Rzeczywiście był to zjazd na byle czym, bo jak sami mogliście się przekonać, mieliśmy tutaj i czołg, i rydwan, i samolot, tak więc pełna gama wszelakich urządzeń, przyrządów. Konstrukcje były rewelacyjne. No i przede wszystkim było bardzo bezpiecznie, co mogliście zauważyć tam na dole na samej mecie, gdzie były wywrotki. Zapraszam na drugą odsłonę akceleratora, a tam pokażemy Wam potyczki algorytmiczne, czyli finał konkursu organizowany przez zielonogórską firmę A D B.
No pomóżcie mu.
No
Moja boczna ustalona, jak się czujesz?
Straszna tragedia, naprawdę.
Ale pielęgniary ci pomogą?
Jakby tak miała wyglądać każda śmierć z takimi kobietami, to umierałbym codziennie.
O proszę!
Będzie żył! Żyje, żyje, żyje.